Dzień dobry Państwu. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Historia z górnej półki. Szanowni Państwo, wakacje to czas na kryminały historyczne, ale to też przede wszystkim czas wyjazdów. A jak wyjazdów, to albo w góry, albo nad morze. I nieistotne, czy to góry w Polsce, czy morze za granicą, choć jeżeli mamy już do wyboru, to proponuję, żeby to były nasze góry lub też nasze morze. A jeżeli tak, to spróbujmy dzisiaj zbliżyć się do miasta, do miejsca bez wątpienia wyjątkowego. Mieliśmy okazję już w naszym cyklu mówić o Gdyni i do Gdyni wracamy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i do Gdyni będziemy wracać w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, dlatego że Gdynia za rok będzie obchodziła stulecie <clears throat> swojej miejskości, nadania praw miejskich. Ale zanim to nastąpi, spróbujmy zrozumieć fenomen Gdyni, bo o tym jest reportaż Aleksandry Boćkowskiej, Gdynia, pierwsza w Polsce, książka wydana przez wydawnictwo Czarne w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Ktoś mógłby zapytać, no dobrze, reportaż, a gdzie tu historia? Proszę Państwa, <clears throat> w tej książce jest przede wszystkim historia. To nie tylko historia okoliczności, w jakich z małej osady rybackiej na Kaszubach, która sto pięć sto siedem lat temu liczyła około tysiąca, tysiąca dwustu mieszkańców, a po niespełna dwudziestu latach, tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej, w Gdyni mieszkało prawie sto trzydzieści tysięcy ludzi. To jest książka o tym, jak zmieniało się to miasto z punktu widzenia architektury, jak zmieniali się jego mieszkańcy, jak w miejsce tych, którzy przybywali tam w okresie międzywojennym budować port, budować miasto, przybywali w okresie drugiej wojny światowej ci, którzy przemianowali je na Gotenhafen. Jak Gdynia zmieniała się w okresie P R L u. To jest książka o tym, jak to miasto bogaciło się, choć nie bogacili się wszyscy, z czego? Z handlu, z handlu, który prowadzili marynarze. Jak w butikach na ulicy Świętojańskiej, nazwa od świętego Jana, można było kupić to w okresie Polski Ludowej, czego nie było w sklepach w żadnym innym mieście w Polsce. To jest książka, która pozwala zrozumieć, jak to się stało, <clears throat> że miasto, które bez wątpienia miało ciekawą, choć krótką historię, potrafiło po przemianach osiemdziesiątego dziewiątego roku w sposób wręcz genialny wylansować się jako miejsce wyjątkowe, jako miejsce szczególne, jako miasto nowoczesne, jako miasto, które budowało się trochę w opozycji do Gdańska. To hasło, które pojawiło się w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku wolne miasto Gdańsk i szybkie miasto Gdynia idealnie trafiało w te przemiany, które toczyły się w Polsce w latach dziewięćdziesiątych. To jest miasto, które bez wątpienia, o czym pisze autorka tego znakomitego reportażu, nie boję się tak użyć, miało szczęście do swoich <clears throat> gospodarzy, do tych, którzy tym miastem zarządzali. Zarówno w okresie międzywojennym, kiedy port i miasto powstawało, również w okresie Polski <clears throat> Ludowej, kiedy często przywożeni w przysłowiowych teczkach ludzie zakochiwali się w tym mieście, ale też miasto, które miało szczęście do prezydentów, do Franciszki Cegielskiej oraz do Wojciecha Szczurka, dla których to okres sprawowania władzy jako prezydentów tego miasta to w zasadzie jest grubo ponad no, trzydzieści pięć procent historii tego miasta. Notabene prezydent Wojciech Szczurek, który przez okres od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nieprzerwanie rządził w tym mieście, odcisnął swoje piętno. Ale nie jest to książka, która jest peanem na cześć tego prezydenta, jest to książka też, która pokazuje najnowszą historię tego miasta, dlaczego stało się tak, że wybory samorządowe, wybory prezydenckie w ubiegłym roku przegrał. I tak mógłbym, proszę Państwa, długo mówić o tych rzeczach, które zostały opisane w tej książce. Na koniec powiem o jeszcze jednej. Jest to książka, w której Aleksandra Boćkowska, która przyjechała do Gdyni w okresie, kiedy Polska była spowita pandemią COVID dziewiętnaście i która do tego miasta się zbliżyła, która chciała to zrobić wcześniej, przede wszystkim rozmawia ze zwykłymi ludźmi, z ludźmi, o których nie przeczytamy w podręcznikach, ale z ludźmi, dla których Gdynia jest miejscem wyjątkowym. Szanowni Państwo, nie będę ukrywał, że należę również do tych osób, które są zafascynowane Gdynią. Kiedy tylko mogę, wracam do tego miasta, a od kilku lat również regularnie wywożę, tak jak dawniej, do Auschwitz, do obozu, skąd studenci wracali. Ostatnio jeździmy również do Gdyni, między innymi zwiedzać znakomite Muzeum Emigracji, czy też Muzeum Historii Miasta Gdyni. Widoczne na okładce Corso, półtora kilometrowy odcinek z jednej strony falochronu, ale z drugiej strony niesamowitego deptaku, który zaczyna się na gdyńskiej, szerokiej plaży. To jest to miejsce, które każdy, tak jak piramidy egipskie, wieże Eiffla, powinien zobaczyć. Szanowni Państwo, gorąco polecamy reportaż, nie boję się tego powiedzieć, historyczny, Aleksandry Boćkowskiej, Gdynia, pierwsza w Polsce książka wydana przez wydawnictwo Czarne w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zapraszamy do lektury, a książka trafia na naszą górną półkę. Dziękuję bardzo.